Witajcie, drogie idiotki damskie i męskie. Dziś będzie o temacie, który porusza serca wielu z was. I dzieje się to notorycznie i każdy ma chyba w ogóle za sobą takie doświadczenie. A jeśli nie, to don't judge, bo każdy sobie może idiotkować z kim chce i jak chce. A dziś będzie o idiotkowaniu z przyjacielem. Będzie o miłościach niespełnionych i o bliskości i o przyjaźni. Ale najpierw będzie piosenka. Tak, już nasza tradycja. Niesamowita piosenka, bo oczywiście dotyka smutnego tematu. I ja nawet chciałam dać kilka piosenek, bo o zakochiwaniu się w przyjaciołach to istnieje totalnie cała kategoria smutnych piosenek, ale wybrałam jedną. I ona jest świetna i wcale nie muszę jej tłumaczyć, bo wy wiecie, co to w ogóle jest za piosenka. I to znowu będzie w ramach wyjątku piosenka polska, ale nie mogłam się opanować, bo to jest po prostu, to jest ta piosenka, która musiała zostać wyrecytowana. Już się pewnie domyślacie, co to za utwór i ja już śpieszę z odpowiedzią. Jest to Marek Grechuta. Zaczynam. Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę. Nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże, gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, czegoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Daba, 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 daba. Nie będę tu tam, wiecie. Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, abym przed tobą szedł wylewać żale. I idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak w twe zajdę progi i wchodząc sobie powtarzam pytanie, co mnie tu wiodło, przyjaźń czy kochanie? I jeśli chodzi o bycie zakochanym w przyjacielu, to jest to historia po prostu, no to znowu historia stara jak świat. I pierwszym przykładem jest oczywiście każda bajka Disneya, albo jakaś w ogóle, wiecie, księżna. Na przykład radiostacja Roscoe, taki był kiedyś serial, nie wiem, czy już kiedyś o nim wspominałam, bardzo go lubiłam. I tam był taki Travis, który się podkochiwał w takiej przebojowej fance The Flaming Lips Lily. I też była taka, no zajebiście smutna historia przecież Disneya o dzwonniku z Notre Dame, która ta bajka chyba od zawsze w ogóle miała nas przyzwyczaić do bycia wpędzonych do friendzona, bo ten Quasimodo był zakochany w Esmeraldzie i on rzeźbił dla niej w drewnie i się kolegowali i w ogóle i on tam jej pomagał. No ale ona i tak była zakochana w tym blondynie. Albo, też była taka historia przecież, w najromantyczniejszym filmie pod słońcem, czyli w Love Actually, jak ten typ się kocha w tej Keirze Knightley. I no to dużo przykładów po prostu zna historię i wy też pewnie jesteście w stanie sobie o jakichś pomyśleć. I w ogóle większość moich przyjaciółek idiotek i ja byłyśmy kiedyś zakochane w przyjacielu. To jakby to w ogóle nie oznacza, że nie ma czegoś takiego jak przyjaźń damsko-męska, żeby było jasne, bo ona istnieje i to w ogóle jest bardzo powszechnym też zjawiskiem.
Ale zdarza się też, że nasze serce, a może bardziej głowa po prostu i idiotkowa wyobraźnia, zaczynają nam w którymś momencie podpowiadać różne romantyczne uczucia. I żeby to się stało, musi się oczywiście zadziać w ogóle jakiś szalony splot uczuć i deficytów różnych emocji. I wtedy ta osoba, z którą po prostu na przykład lubimy jeść chrupki Nesquik na sucho i oglądamy Top Model co tydzień z tą osobą, to ta osoba, przy której się czujemy najmilej na świecie i po prostu swobodnie, to ona nam się zaczyna wydawać po prostu stwórcą jakichś motyli w naszym brzuchu. Tak się dzieje, no nie ma się po prostu z tym co kłócić. No. I mi się tak przytrafiło, słuchajcie, w gimnazjum. Miałam takiego kolegę, którego myślałam, że ja go po prostu lubię. I on mnie uczy chemii, a ja go to po prostu dopinguję w jego pasjach, wiecie. Chodzimy sobie razem na spacerki, się po prostu kumplujemy. I spędzaliśmy razem sporo czasu. I ja zawsze mogłam się mu wygadać. On mi się też zwierzał. Ale słuchajcie, ja wiedziałam jakby, to jest też przykre uczucie w ogóle, też muszę chyba o tym zrobić odcinek. Ja wiedziałam, że to nie jest moja liga. Po prostu wiedziałam, że ten popularny chłopak jest w ogóle obiektem westchnień innych dziewczyn, ładniejszych ode mnie i w ogóle fajniejszych ode mnie, noszących modniejsze buty i bardziej brylujących w towarzystwie takich nastolatek. I ja nie ukrywam, że w sumie ta sama świadomość faktu, że to są po prostu za wysokie progi na moje krótkie nogi, pozwalała się przez jakiś czas taki, wiecie, trzymać emocjonalnie od niego z daleka i po prostu być tą koleżanką, która wysłuchuje o tych wszystkich dziewczynach, które go podrywają. No i bo to też było tak, że on był starszy ode mnie <laughs> o 2 lata i to było już, słuchajcie, on to był mezalians. Jak ktoś był w gimnazjum, a ktoś był w liceum, to nieważne, że to była już ostatnia klasa gimnazjum i środkowa liceum, to już po prostu był skandal. Bycie z taką gówniarą? Nie, w ogóle nie. Nawet gdyby była najlepsza po prostu na świecie. Czyli ja. No ale niestety, kochani, musiałam po prostu wysłuchiwać o wszystkich dziewczynach, które go podrywają. I to jest, kochani, pierwsza oznaka bycia we friendzone. Jak chcecie kogoś wepchnąć na jego miejsce i okazać mu, że nie jesteście zainteresowani pocałunkami w letnim deszczu z nim, <laughs> jakimiś wspólnymi podróżami, romantycznymi piknikami, oświadczynami na polu koniczyny, to musicie komuś powtarzać, że ktoś inny was już podrywa. No i on mi opowiadał, że to ta do niego tam wypisuje i tamta do niego wypisuje, że mu dziewczyny wysyłają zdjęcia, że tam na imprezie to on kogoś tam chciał pocałować, albo że się z kimś całował. No i co ja robiłam? <laughs> No ja słuchałam, no bo przecież to był mój kumpel, tak? A ja byłam jego kumpelą i miałam totalnie luz z tym, że on się w ogóle mną nie interesuje. No ale no w sercu płakałam, no. Mimo to, że wiedziałam, że ja nie mam u niego szans, bo przecież byłam 2 lata młodsza, a w czasach gimnazjum jak dziewczyna, nie będę wam tego tłumaczyć, totalnie to rozumiecie. To jest mezalians. I więc ja słuchałam i płakałam w głowie. Ale czytam w mailu od przyjaciółki idiotki.
Pierwszym sygnałem alarmowym powinien być dla mnie fakt, że mój przyjaciel ciągle podkreślał, jaka to Kasia jest zdolna, jaka to Kasia jest śmieszna i że oni mają tyle wspólnego. Ale jednocześnie to ze mną spędzał wszystkie ważne dni i ze mną jadł pizzę po każdym nieudanym egzaminie, co było naszą małą tradycją. I dlatego ciągle miałam nadzieję, że w końcu zda sobie z tego sprawę, jak go tamta dziewczyna wystawi, a ja, tak jak w filmie, rozbłysnę jak petarda i on zrozumie, że jesteśmy sobie pisani i że przecież już tak naprawdę od roku to się zachowujemy jak para. I ja też tak myślałam. W sensie, ja też myślałam, że przecież skoro się zachowujemy <laughs> na każdym spotkaniu, jakbyśmy byli na randce, poza tym cielesnym aspektem, na przykład trzymania się na ręce czy tam pocałunków, no to się wszystko zgadza. Zresztą no Boga, ja miałam, wiecie, miałam małe wymagania. I was just a baby. Miałam jakieś 14 lat, więc marzyłam, żeby ktoś mnie za tą rękę złapał i dał buziaka. I po prostu to były moje małe marzenia, no. Nic więcej. No. Ale nic takiego nie było. Ja słuchałam tylko o innych dziewczynach i starałam się sobie wmawiać, że ta kość, <laughs> którą on mi rzuca, że ta kość istnieje, bo on mi nawet jej nie rzucał. On ją trzymał, żeby ją komukolwiek rzucić. A ja się na niej uwiesiłam zębami i czekałam na jakiś jego ruch. I jak na przykład wyczułam jakikolwiek ruch tej ręki z kością, nawet jakby to po prostu miało być pod wpływem jego kichnięcia, to ja już biegłam. I ja tak się wsłuchiwałam, jak ta dobra przyjaciółka, o tych wszystkich dziewczynach, które go podrywają i o tym, jak on się z nimi umawia na serbagietkę i na spacery. A ze mną przecież też się umawiał, kurwa, na spacery i serbagietkę kultową w olsztyńskich kręgach. Czułam się koszmarnie, bo z jednej strony czułam, że my totalnie robimy to, co para, ale z drugiej strony byłam uwięziona i wiedziałam, że ja nie mogę o tym z nim tak szczerze pogadać, bo się bałam jego reakcji. Wiecie, to jest ten fatalny konflikt zawsze. Czy rozmawiać o tym ze swoim przyjacielem, czy przyjaciółką? Czy odkryć przed nimi swoje uczucia? To jest jeszcze w ogóle gorszy dylemat niż po prostu spotkanie z Tindera, bo tu na szali są zdrowe kontakty z człowiekiem, na którym nam zależy. Jak on powie, że na przykład on nic do nas nie czuje, no to może być niezręcznie, już nie będzie między nami takiej swobody. Poza tym uczucie odrzucenia, no to nie jest coś, słuchajcie, co my często ćwiczymy, żeby się na przykład na nie uodpornić. I ja się tak kisiłam z tymi swoimi uczuciami, Jezu. I się zwierzałam mojej przyjaciółce i w ogóle co ja mam zrobić, bo on tak nie zwraca na mnie uwagi. <laughs> A tak cały czas piszemy na tym gadu-gadu. Strasznie mi było przykro z tym. I mimo, że ciągle miałam te motyle w brzuchu, kiedy się widzieliśmy, i zadawałam sobie to pytanie, czemu on nie chce ze mną chodzić? Przecież on mógł przy mnie mógł być szczery, był sobą, nie musiał nikogo udawać, nie musiał prężyć mięśni, tak jak przed tymi dziewczynami, nie musiał być na siłę śmieszny. Ale on nadal wolał tamte dziewczyny trzpiotki, no. I było mi na maksa przykro.
Serio. To ktoś, kto teraz z was przechodzi przez te same dylematy i te same smutki, ja absolutnie je rozumiem i ja znam te rozterki. I jest to naprawdę bardzo przykre. I no to jest taka sytuacja w sumie nie do ominięcia, no bo tak naprawdę nie możemy nic z tym zrobić. I drugim takim klasycznym też objawem tkwienia w tym dramacie, jakim jest friendzone, kiedy czujecie, jak ktoś na siłę palcem wam po prostu wskazuje, gdzie jest wasze legowisko, <laughs> trochę jak psu, to jest obracanie wszystkiego w żart. Koszmar. To jest tak, że już macie te serduszka w oczach, jak w bajkach Looney Tunes i na przykład uda wam się całkiem przypadkowo albo całkiem naumyślnie doprowadzić do jakiejś romantycznej, tak z pozoru po prostu sytuacji, na przykład jakieś wesele. I typ albo typiara was zapraszają na wesele do swojej rodziny, ale jednocześnie muszą podkreślić żartem, że teraz to na bank wszystkie babcie tam się będą dopytywać i tam, że o, co to za kawaler, co to za ten i no jakby pytacie swojego przyjaciela, w którym się jednocześnie kochacie na przykład, czy pójdzie z wami jako partner na ten event, na wasze wesele. To nie są kurwa Oscary, ani impreza wręczania Nobli. Tylko mówicie, że tak wiesz, no tak po prostu coś tam zjemy sobie fajnego razem i tak dalej. I ta osoba, żeby przypadkiem wasza wyobraźnia nie pozostawiła sobie niczego do wyobrażenia, mówi coś w stylu, no i moja ciocia zapytała, co to za dama ze mną przyjdzie na wesele i ja jej powiedziałam, że bardzo mądra i bardzo ładna i wy to już płoniecie po prostu wewnątrz, że on tak od was powiedział tej cioci i że to jest znak od niebios i będziecie cały wieczór tańczyć i później o północy zgubicie pantofel i wiecie, te całe tam love story sobie wyobrażacie i wtedy ta osoba dopowiada, no i że to najlepsza partnerka na parkiecie będzie, no i tam, że to ciocia zachwycona, ale ja jej oczywiście nie powiedziałem, że jesteś moją najlepszą kumpelą od grania. I kurwa czar pryska. To jest jak policzek. Bo jesteście tylko tą kumpelą od grania. Mimo tego, że już ciocia nawet powiedziała, że ta kawalerka i ta dama jest po prostu najlepsza i najlepiej będzie wywijała, to jesteście tylko kumpelą od grania. No nie no. To jest koszmar. Albo takie zdania w stylu: jakbyśmy byli razem, to by nas ogłosili królową i królem balu. Ale nie jesteśmy, nie? I my już burak oczywiście na twarzy z tej ekscytacji pierwszą częścią zdania, tylko po to, żeby dostać buraka po prostu po tym policzku tego <laughs> żartu drugiej części. To jest koszmarne, no bo to mogło być tak fajnie. Tak wiecie, że można by się było do siebie zbliżyć. Już ta nasza wyobraźnia oczywiście tak działa, że to wesele i tam alkohol na tym weselu, no to byłoby idealna okazja, żeby coś z siebie wyrzucić i powiedzieć: kocham cię, całuj mnie, do tego szalą. Ale ten ktoś nam jasno wskazuje nasze miejsce tymi wszystkimi niby śmieszkami, no. Totalnie współczuję wszystkim, którzy usłyszeli kiedykolwiek takie w ogóle kolejne klasyczne zdanie, które powinno być w podręczniku, jak kogoś sfriendzonować. Czyli robicie cokolwiek i ten przyjaciel mówi: świetnie mieć taką przyjaciółkę jak ty. Razem udowadniamy, że przyjaźń damsko-męska istnieje. I to są takie zdania rzucane bez okazji w ogóle. Takie wiecie, że może to się w sumie Może to się dzieje, kiedy tak, nie wiem, przez przypadek na przykład dotkniemy ramienia tej osoby. Albo nie wiem co, powiemy, że ładnie wyglądają, zamiast, że <laughs> ale z ciebie elegantka, ładnie, ładnie. Tylko że się powie na przykład, ale ładnie wyglądasz. No i ten ktoś już jest taki spięty i mówi, <laughs> świetnie mieć w tobie takiego przyjaciela, nie? Czy coś takiego. I wtedy też na przykład, ja w ogóle teraz się czuję, słuchajcie, jakbym robiła odcinek o dwunastolatkach, <laughs> a to jest nieprawda, bo dorośli ludzie też się tak zachowują, niestety. I wtedy właśnie pada to zdanie, że super, że się przyjaźnimy. Gdyby nie ty, to bym na przykład w ogóle nie umiał rozmawiać z dziewczynami. I to jest znowu cios w środek serca. W ogóle nie, no. W ogóle mówienie, gdyby nie to, że nie jesteśmy parą, to moglibyśmy startować w konkursie o tam organizowanie ślubu marzeń, na przykład jakby jakiś tam program. I tak dobrze się znamy, żebyśmy wygrali. No ale jesteśmy przyjaciółmi. I serio ludzie mówią sobie takie rzeczy. Strasznie jest to kłujące w brzuchu, jak się słyszy takie komunikaty. Zwłaszcza tak rzucane w kółko i w kółko i w kółko, bo tak bez okazji. Przede wszystkim się czujemy, jakby ten ktoś nas miał za debili. Że nam nie trzeba 100 razy powiadać, że jesteśmy tylko przyjaciółmi. A po drugie, to po prostu boli, no. I nam psuje humor. I ja też to przeżywałam, no. I na szczęście jakoś niespodziewanie się później okazało, że się zakochałam w innej osobie. No i ta strzała Amora trafiła mnie ze wzajemnością. I się odkochałam w tym przyjacielu, zmieniając obiekt uczuć. Ale to nie był koniec w ogóle tej historii, która później się zbiegła w ogóle po latach. I to jest taki dość filmowy scenariusz, ale o tym opowiem w innym chyba odcinku, bo to <laughs> trochę inna historia. I jak ja tak, wiecie, chyba tylko to, że się zakochałam w kimś innym, to mnie uratowało przed zrobieniem głupoty jakiejś. No bo umówmy się. Jakby no zajebiście trudno jest nie flirtować podświadomie z tą osobą, która nam się podoba. I trzeba się 1000 razy zastanawiać, czy można coś powiedzieć, czy nie. A zazwyczaj się jednak mówi, no albo się pisze po prostu wszystko na czacie, bo już człowiek po prostu pęka mu ta tama niemówienia o swoich uczuciach. I ja na przykład nie mam tej umiejętności, żeby nie flirtować, kiedy chce mi się flirtować. W sensie ostatni raz flirtowałam z kimś 5 lat temu i to było z Amadeuszem i ja nie wiem, no już na bank się zmienił savoir vivre przed związkami teraz. Ale jak byłam sama i miałam ochotę z kimś flirtować, to flirtowałam. <laughs> No, ale wiecie, to teraz jest tak, no, uczucia są jak takie rwące konie. My po prostu czujemy, że ta idealna dla nas osoba jest tak blisko nas. I to jest trochę jakby wam, wiecie, po pokoju biegała mysz i w końcu macie dobrą okazję, żeby ją schwytać, tak w pułapkę, ale tkwicie w zawieszeniu, bo nie wiecie, czy ta mysz się przestraszy, czy w sumie was ugryzie. To jest właśnie tkwienie w tym friendzonie i się zastanawianie, czy powiedzieć, czy nie powiedzieć. I kiedy powiedzieć. Paskudna, paskudna sytuacja. Więc jak się zakochujecie w przyjacielu, a on was friendzonuje i w kółko podkreśla, że się tylko przyjaźnicie, i w kółko podkreśla, że jemu to się podoba ktoś inny, i w kółko obraca wszystkie wasze w ogóle mikrowyznania w żart, to się można naprawdę poczuć koszmarnie. No. I trudno jest tak, wiecie, tak Jak się chce tak skracać z kimś dystans, to tak nadal go zachowywać. To jest w ogóle, można dostać jakiegoś, nie wiem, rozdwojenia jaźni. Czy w końcu się, kiedy można w końcu zażartować albo powiedzieć coś tak na serio? No. To tak jak w sytuacji, <laughs> która przytrafiła się mojej przyjaciółce idiotce, przy okazji chyba jakichś świąt, kiedy to usłyszała straszne stwierdzenie, które w ogóle jeży w włos na głowie i jest to zdanie: kocham cię jak siostrę. Ja pierdolę. Gdyby było jakaś olimpiada we friendzonowaniu i by było na przykład sześciu zawodników i trzeba było jak najszybciej, wiecie, tak jak w familiadzie w sumie, można by było uderzyć w przycisk i powiedzieć jakieś takie, wiecie, zdanie, żeby tak rozbić bank tym zdaniem. To ten zawodnik, który by jako pierwszy wcisnął przycisk i krzyknął kocham cię jak siostrę albo kocham cię jak brata, to by wygrał ten konkurs. I mógłby na przykład wygrać, wiecie co? Mógłby wygrać kopa w dupę. No. I to jest zdanie, to jest jedno z tych zdań zakazanych w kontaktach międzyludzkich. Dokładnie tak samo jak to nie ty, to ja. Albo <laughs> moje ulubione tekst z Bravo. Traktowałeś mnie jak księżniczkę, ale ja nią nie jestem. <laughs> Albo najgorsze zdanie świata, za które ludzie po prostu powinni być rażeni jakimś piorunem z nieba, kiedy je wypowiadają, czyli nigdy ci nie kochałam. Trzeba być po prostu, wiecie, złym po prostu do kości, do szpiku kości człowiekiem, żeby tak komuś powiedzieć. Nawet jeżeli to by była prawda. Nie mówi się takich rzeczy. I zakochanie w przyjaciółce albo w przyjacielu to jest jedna z tych sytuacji, która jest niewygodna dla obu stron. No bo w sumie nie wiadomo trochę, co z tym zrobić. Jeżeli odkochiwanie się w ludziach było proste, no to by w ogóle przecież nie było tego podcastu. W ogóle by nie było tematu. I na przykład Elon Musk, jakby chciał zrobić kolejne, zarobić kosmiczne pieniądze, to on powinien wynaleźć po prostu narzędzie, które by umożliwiało odkochiwanie się, nawet nie wiecie, wymazywanie z pamięci, tak jak z tym, wiecie, w filmie z Kate Winslet, tylko po prostu powinny być tabletki na odkochiwanie się. To by było genialne i to by nam wszystkim ułatwiło życie, no ale no, tak się nie da. To jest niewygodne i dla osoby, która się zakochuje, i dla tego obiektu westchnień. No. To jest kolejna sytuacja w życiu, w której w ogóle nie wiadomo, jak nawigować. I ludzie opanowali do perfekcji po prostu kierowanie maszynami rolniczymi, jakimiś tam łodzią podwodną potrafią okrętem podwodnym sterować, albo na przykład zdalnie uruchamiać jakieś sondy w kosmosie, jakieś podzespoły, coś tam programować, a nie potrafią, słuchajcie, nawigować tym naszym przyjacielskim układem, żeby go zachować i żeby nikogo nie bolało serce. Bo gdybyśmy umieli w takich sytuacjach w ogóle rozmawiać i się odnajdywać jakoś, to nie musielibyśmy studzić czyichś zapałów jakimś takim klasycznym tekstem friendzonowania, jakim na przykład jest: słuchaj, znam taką świetną dziewczynę, totalnie się musicie poznać, jesteście sobie pisani, przysięgam.
No i takie rzeczy, to znowu takie, nie, nawet nie świecenie latarką, to jest świecenie takim olbrzymim reflektorem na napis Just Friends i że się tylko przyjaźnimy i tylko się kolegujemy, żeby przypadkiem nikomu nie przyszło do głowy, że poza jedzeniem wspólnie chrupek Nesquik na sucho i oglądaniem H2O jak dwie krople wody, to łączy was coś więcej niż tylko, bo to jest przecież tylko przyjaźń. I to znowu przyjmuje taki obrót, że ten nasz przyjaciel w ogóle robi jakieś spotkanie, angażuje nas w coś, normalnie ustawia nam swatkę. Albo na przykład organizuje domówkę tylko po to, żeby nas upokorzyć i powiedzieć, no wspaniale, w końcu się możecie poznać. To jest Kasia, a to jest Darek. Darek to jest mój najlepszy przyjaciel. Wspaniały chłopak, no po prostu do rany przyłóż. Przystojny, zabawny, kocha żagle tak jak ty. Poznajcie się. I wtedy ta osoba odchodzi. I to prawie <laughs> jakby ksiądz mówił, możesz teraz pocałować pannę młodą. Ale wiecie, my jesteśmy nagle Darkiem i jedyne, kogo chcemy całować, to tę najlepszą przyjaciółkę, no, która nas właśnie upokorzyła. I pokazała nam, gdzie jest nasze miejsce i że nasze miejsce wcale nie jest z nią. A ona na przykład też kocha żagle. Bardzo to jest przykre. No ale wiecie, takie ukrywanie swoich uczuć jest bardzo trudne i zazwyczaj dochodzi do chwili, kiedy po prostu nam pękają te tamy. I oczywiście u każdego to trwa inaczej, w ogóle dzieje się inaczej. I jedni potrafią we friendzonie tkwić kilka lat, a dla innych kilka miesięcy to jest w ogóle codziennym cierpieniem i ogromnym smutkiem. I to wieczne bicie się z myślami. I niestety bardzo często nasze serce zostaje złamane. I nie ma w tym w ogóle niczyjej winy. W sensie czasem się po prostu tak dzieje, że nikt nas nie robi, ale od początku daje nam sygnały, że to tylko przyjaźń. Bo tak uważa, że tak będzie uczciwiej. A mimo to ta nasza wyobraźnia, ta wrażliwość, chęć też przeżywania z tą osobą jeszcze więcej wspaniałych chwil, no to to właśnie doprowadza do momentu, w którym ktoś się zakochuje w przyjaciółce, no i przyjacielu. I to jest sytuacja bardzo smutna, bo co pewien czas krąży, wiecie, w głowie ta taka myśl, a może jednak? A może to jest coś więcej? A może w końcu on zrozumie i muszę poczekać dłużej? I on zobaczy kiedyś, że to jest coś więcej? I wyobrażacie sobie, że wiecie, że no przecież mijacie na ulicy setki osób, które niosą w swojej głowie różne idiotkowe historie i różne cierpienia serc. I też różne radostki, wiadomo. I mijacie codziennie też osoby, które duszą w sobie zakochanie do swoich najlepszych przyjaciół. I dzieje się w ich życiu ten taki okropny moment, w którym bez przerwy sobie zadają w głowie pytanie, czy powiedzieć, czy nie powiedzieć. I nie wiadomo, co zrobić. Bo to jest jeszcze gorsze w sumie, niż tak zaidiotkować i powiedzieć osobie, w której się po prostu podkochujemy, takiej obcej, nie? Że o, wiesz, to ja się w tobie kocham. Bo tutaj akurat na szali wisi przyjaźń. I od takiego wyznania już się boimy, że nic nie będzie takie samo. I na przykład jakby w Milionerach ktoś mógłby do nas zadzwonić i jako telefon do przyjaciela i idiotki. I ja bym powiedziała, że ktoś by się zapytał, co zrobić w takiej sytuacji. I ja bym powiedziała, kurwa, nie wiem.
Czy dusi to w sobie, czy kiedy jest dobry moment? Nie mam pojęcia. Nie dzwońcie do mnie z taką sprawą. No. Na pewno dobrym momentem nie jest, jak się człowiek upije. To na pewno nie jest dobry moment. Żadne wesela i tego typu rzeczy w ogóle to nie jest dobry moment na rozwiązywanie takich spraw. Bo na przykład może się okazać, że rano będziemy mieć mój ulubiony rodzaj kaca, poza kacem mordercą. To z moją wspaniałą koleżanką Sabiną miałyśmy kiedyś różne rodzaje kaca i jeden z nich był właśnie kac wyrzutnia. Kiedy masz wyrzuty sumienia związane z tym, co się stało podczas alkoholu. I po prostu ten kac wyrzutnia w tym przypadku wcale nie musi się wiązać tak naprawdę z alkoholem. To może być po prostu uczucie tuż po tym, jak się powie przyjacielowi albo przyjaciółce, że się jest zakochanym. No. Przeczytam w tym momencie fragment maila od jednej z naszych przyjaciółek idiotek, która postanowiła wyjawić swojemu przyjacielowi prawdę. Czytam. Nie przyznawałam się do tego, że zakochałam się w nim, aż do momentu przypadkowego wpadnięcia na piosenkę Nie wstydź się mówić, że kochasz. W nawiasie jest. Nie bój się, nie wstydź się mówić, że kochasz. Niczym Meg w Herkulesie. Cichutko więc powiem, że kocham go. I popsułam wszystko. Od tamtej pory było tylko gorzej. Nie odzywał się. Powiedział, że nie da rady z powodu pracy pójść ze mną na studniówkę. Brał dystans. Bardzo starałam się być od niego niezależna. Chciałam, by był przyjacielem bardziej, niż żeby go wcale nie było. Wiem, pisałam już, ale to się nigdy nie zmieniło. Nigdy do tego się nikomu nie przyznałam, bo oficjalnie nigdy nie płaczę, ale cała ta sytuacja sprawiała, że kiedy nikt nie widział i nie słyszał, płakałam, bo chciałam, żeby on po prostu był. Taka jestem głupia. Chciałam czegoś, czego nigdy nie miałam. No ale tak jak mówiłam, starałam się iść dalej i cieszyć tą namiastką tego, co mieliśmy kiedyś. No bardzo jest to smutna sytuacja, no i bardzo współczuję osobom, które mają taki dylemat, bo bycie czyimś przyjacielem zakłada przecież bycie szczerym z tą osobą. A takie trzymanie uczuć w milczeniu, no to jest przecież jak więzienie, no. To jest najgorzej, jak się ma paczkę przyjaciół i wszyscy ci znajomi się znają z tym przyjacielem i nie można przecież nikomu nic powiedzieć, co się czuje, bo to się wyda. Więc się jest po prostu bardzo samotnym i bardzo smutnym. A przecież w ogóle wszystkie najgorsze rzeczy w życiu wynikają właśnie z samotności. Tak uważam. Dlatego wszystkim idiotkom damskim i męskim, którzy się teraz, wiecie, czują w tych uczuciach samotni, no to chciałabym powiedzieć, że tak naprawdę no to jest bardzo trudne i bardzo bolesne przeżycie. I kiedy chcemy, żeby ktoś się tak też na nas patrzył, jak na tę pizzę gorącą, z tym jeszcze serem takim, co się ciągnie. Żeby odwzajemnił nasze uczucia. I to, co wszystkich nas na tej chorej planecie łączy, to jest przecież to, że my chcemy po prostu, żeby nasze uczucia były odwzajemnione. Niezależnie po prostu kogo kochamy, no. A tym bardziej, jeżeli kochamy kogoś jednocześnie jako przyjaciela i jak brata, i jak osobę, z którą chcemy się całować w pełni księżyca i jeść z nią gołąbki w niedzielę u rodziców. No. Dlatego warto w takiej sytuacji znaleźć sobie jakąś osobę, której po prostu szczerze można opowiedzieć o swoich uczuciach i nie trzymać ich w sobie, no, bo to piękne są uczucia przecież, no. Miłość. Niech każdy idiotkuje tak jak chce i z kim chce i niech każda idiotka i idiotek wiedzą, że nie są sami. Amen. No, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!